A w jaki sposób wybrać te słowa kluczowe i kto wybiera te słowa kluczowe? Czy jak ja zlecam Tobie usługę pozycjonowania, mając sklep, to te słowa kluczowe same się wybierają? Czy to ja mogę Tobie podać, jakie słowa kluczowe bym chciał, żeby po jakich słowach kluczowych, żeby pojawiała się moja strona wysoko? Kto jest za to odpowiedzialny i jak to najlepiej zrobić?
To znaczy najlepiej powierzyć to specjaliście, czyli osobie, która na co dzień pracuje w branży pozycjonowania i wie, jakie słowa kluczowe będą korzystne akurat w przypadku Twojego sklepu internetowego.
Mhm. Bo jeśli ja na przykład miałbym sklep z, ze sprzętem komputerowym, to jasnym mogłoby być dla mnie, że najlepiej byłoby pojawiać się w wyszukiwarce Google na słowo komputer, komputery.
Oczywiście po części też tego typu słowa będą generować Ci wartościowy ruch, natomiast y, trzeba by było podstawić się od strony użytkownika, szukającego, y, użytkownika, który chce po prostu znaleźć swój produkt.
Mhm. Mhm.
Pytanie, czy wpisując komputery, to na pewno mm, uzyskamy wartościowe wejście, tak? Bardzo często będzie to wyszukiwanie yy, definicji encyklopedycznych, tak? Czyli w momencie, gdy ktoś wpisuje komputer, może chce uzyskać, co to za urządzenie i tak dalej.
Okej. Mhm.
Warto skupić się na frazach bardziej precyzyjnych, takich, które już same w sobie mogą nam generować potencjalny wartościowy ruch, który zakończy się konwersją, czyli na przykład sprzedażą produktu.
Mhm. Okej, to wyobrażam sobie właśnie, że jestem właścicielem sklepu, który sprzedaje sprzęt komputerowy i jakieś tam akcesoria, peryferia. To jakiego typu słowa kluczowe według Ciebie byłyby dla mnie najkorzystniejsze?
Wszystko zależy od Twojej oferty, natomiast przeglądając chociażby drzewo kategorii w Twoim sklepie, już możemy wybrać część słów kluczowych, które będą ogólne.
Mhm. Okej. Na przykład monitory L C D, tak?
Chociażby. Idąc dalej, możemy wybrać y, przekątną tych monitorów.
Mhm. Aha.
Skupić się na monitorach na przykład dwudziestodwucalowych, które są obecnie bardzo popularne, i poszukać fraz, korzystając z ogólnodostępnych narzędzi, które będą wyszukiwane.
To w jaki sposób Ty jesteś w stanie określić, które słowa kluczowe są wpisywane? Bo nie ukrywam, że ja na przykład bym się zastanawiał, czy ktoś wpisuje taką frazę jak monitor na przykład dwudziestodwucalowy, Samsung, powiedzmy L C D, tak? Skąd Ty wiesz, że jest taka fraza wpisywana albo nie?
To znaczy posiadamy szereg narzędzi, które umożliwiają jakby zweryfikowanie tego, jaka jest średnia wyszukiwalność miesięczna danej frazy.
Mhm.
Z jednym z ogólnodostępnych narzędzi jest Google Keyword Planner.
Okej, i tam właśnie jesteś w stanie zweryfikować to, ile, ile osób szuka konkretnych słów kluczowych.
Dokładnie.
Masz sklep internetowy i chcesz, aby działał on prawidłowo, generując Ci zyski? Kliknij link poniżej lub link z ikoną po prawej stronie, aby pobrać darmowy materiał, dzięki któremu dowiesz się, jak za pomocą trzech prostych narzędzi zweryfikować poprawność swojego sklepu. Zatem nie zwlekaj i pobierz plik już teraz.